Kochani, zastanawialiśmy się, co zrobić z taką piękną sałatą, czyli musztardowcem. I Małgosia wymyśliła, że zrobimy gołąbki. Co będziemy potrzebowali? Grzybki mogą być ze słoiczka na masełku lub świeże. My zrobimy ze świeżych. Por, kasza gryczana, sól, pieprz i praktycznie wszystko. Także bierzemy się do pracy.
Witajcie, kochani. No i robimy gołąbki w tych ogromnych liściach musztardowca. Nie robiliśmy tego wcześniej i też nie ma jakiegoś...
My w ogóle jakoś nie robiliśmy gołąbków. Robiłaś kiedyś gołąbki?
Znaczy, wiesz co, robiliśmy gołąbki z kiszonych liści winogron bodajże, ale nie robimy gołąbków.
Aha, tak.
Nie wiem, ja kiedyś, może wiele lat temu, ale to oczywiście są gołąbki teraz wege, prawda? Nie robię gołąbków dlatego, że takich klasycznych w kapuście, dlatego, że przygotowywanie tych liści kapusty, wykrawanie tego głęba, gotowanie tego
Głąba.
głąba, gotowanie tego, to jest bardzo, bardzo dużo pracy i też ja nie przepadam za gołąbkami, chyba żeby były dobre. W każdym bądź razie, jeżeli są jakieś przepisy na gołąbki w liściach sałaty, to te gołąbki się piecze, dlatego że farsz jest z dodatkiem mięsa surowego. Więc to pieczenie gołąbków jest spowodowane tym, żeby mięso się upiekło. A my takiej sytuacji nie mamy, prawda? Ale zanim, poczekaj, poczekaj, bo wczoraj przynieśliśmy właśnie tego pięknego musztardowca, ale chciałam, żebyś go spróbował. Spróbuj kawałek listka.
Bardzo mocny, prawda?
Ma moc, tak.
Bardzo mocny.
Ma, ojejku.
<laughs> Tak.
O rany.
Jak chrzan.
No, jak chrzan. Nawet nie jak musztarda, tylko jak chrzan.
Widzicie, jaki mocny? Jaki mocny? To dzięki naszym kurom, że wyjadły wszystkie ślimaki, musztardowce mogły urosnąć takie duże. Więc myślę, że w połączeniu z farszem to będą bardzo dobre gołąbki.
Mhm.
I teraz ja przygotuję te liście, to znaczy zblanszuję je, czyli zamoczę we wrzątku i wytnę te grube łodygi. Łodygi są bardzo grube, a ty przygotujesz w tym czasie farsz, tak?
Tak jest. Czyli grzybki z porem.
Tak, spore.
Tak, grzybki z porem zmieszamy razem z kaszą. A ta kasza była solona?
Kasza była solona, ale na pewno według Twoich standardów za mało, więc trzeba będzie na pewno dosolić. Zobaczcie, kochani, jaki to jest piękny liść. Liście są różnie wybarwione, niektóre właśnie są takie fioletowe, niektóre z liści są fioletowo-zielone, a niektóre są po prostu zielone, tak jak tutaj na przykład oderwę ten listek. I to powoduje, i ten liść już będzie zielony. Ale nawet jak urwałam teraz kawałek tego liścia, to to szczypie w oczy tak jak chrzan. To powinno się nazywać chrzanowiec, a nie musztardowiec.
Tak, bo nawet czuć zapach taki ostry jest, podobnie jak z chrzanem.
No właśnie. I teraz wycinam te nerwy. One są bardzo grube i tak nawet ciężko jest to złamać. Także nie wiedziałam do tego roku, że musztardowiec może być tak piękny, tak duży, tak smaczny i taki mocny, intensywny w smaku.
I teraz, żeby farsz nie był sypki, to dodamy 2 jajeczka, które go zwiążą.
Czyli będziemy jednak mieć coś surowego, ale to zaledwie jajko, a nie mięso.
Dobrze, odrobina soli jeszcze.
Jak widziałam, jak Krzyś miesza to ten farsz ręką, to od razu mu to dosłownie wyrwałam z rąk, dlatego że każdy farsz czy masa na kotlety musi być dobrze wyrobiona. To jest podstawa sukcesu Musi być dobrze wymieszane, dobrze napowietrzone, a to można zrobić, kochanie, tylko ręką. Tak przynajmniej ja zostałam nauczona przez moją mamę i przez babcię. O, widzisz? Wszystko teraz dobrze się zmieszało. Składniki, przyprawy, jajeczka. Teraz mamy takie jakby rajtki musztardowcowe. Oczywiście ta miska z farszem nie wygląda zbyt ładnie. W profesjonalnym filmie kulinarnym byłoby to przełożone, ale przecież my jesteśmy w domu i nie musimy udawać, że robimy coś innego, prawda? Dobrze, rozkładam. Chciałam, żeby wyszło 6 małych, ale farszu jest sporo, a i liście też. Jak to się mówi tutaj, galante, czyli duże. I tak tradycyjnie, jak gołąbki się zwija, zwijam i te.
Ciekawe, jak to będzie smakowało.
No, też jestem... Ten jest jakiś mniejszy listek, to zrobimy może mniej farszu. A, zobaczymy. No i teraz kwestia jeszcze sosu, prawda? Bo nie ma gołąbków bez sosu. I się zastanawialiśmy, co by się dobrze komponowało z tymi gołąbkami, czy to byłby sos pomidorowy, ale ostatecznie zrobiłam sos grzybowy. O, w ten sposób. Teraz już każdy liść będzie coraz większy. <clears throat> Ale z tym sosem pomidorowym może to też i byłoby dobre, ale dla mnie na przykład kasza z grzybami to już jest kasza, do której nie pasują pomidory. Więc zrobimy
No jeżeli to mają być grzybowe, no to powinien być sos również grzybowy.
sos grzybowy, tak. I zrobiłam 8 bardzo, bardzo mocnych i palących w oczy na razie gołąbków. I teraz tak klasycznie układam w patelni wyłożonej liśćmi musztardowca i nie będę tego piekła. U nas w domu nigdy się tak nie robiło gołąbków, żeby one były pieczone, tylko zawsze były gotowane w garnku takim dużym.
Na wodzie, tak? Czy na oleju?
Nie, nie. Na takim sosie bardziej pomidorowym, który potem był odlewany, rzadki sos, potem był odlewany i był zaprawiany. A ja to zaleję, mam już tutaj przygotowany sos grzybowy. Może będzie go ciut mało, zobaczymy. A, wystarczy. I teraz będę to dusić na tej patelni przez około 30 minut z powodu tych jaj. Bo gdyby było bez dodatku farszu, bez dodatku jaj, to w zasadzie wystarczyłoby to tylko dobrze podgrzać. A tak to jednak muszą te jaja się ściąć. Pół godziny i degustacja.
No i próbujemy, co nam wyszło.
Tak, degustacja. Z tego, że nie jemy mięsa, jest taka korzyść, że jak jemy obiad, to pies nas nie obskakuje. <laughs> Nie domaga się jedzenia. No, trochę wyszło burę.
Może gdyby był przecier pomidorowy.
Z takim przecierem byłoby na pewno ładniejsze, ale zielone listki, wiesz, wystają.
Ważne, żeby było smaczne.
Tak, daj talerzyk. Zobaczymy, czy też ten musztardowiec nie stracił na tej mocy, bo przecież był bardzo, bardzo mocny. Przekroję najpierw na pół. Zobaczymy, jak to wygląda. Normalnie.
No to smacznego.
Smacznego. Surowy, aż piekł w oczy.
Musztardowiec świetny jest. Naprawdę fajne to jest. Naprawdę jest to fajne.
Wiesz co, bałam się, że właśnie sos pomidorowy nie będzie do tego pasował za bardzo. A tu jest ta pikanteria musztardowca i bardzo mocno też wyczuwalny smak grzybów w farszu.
Tak. Dla mnie świetne.
Bardzo dobre. Więc teraz wiemy już, co możemy robić z musztardowca. Musztardowiec jest taką zimową sałatą, bo zarówno najlepiej rośnie wczesną wiosną, jak i teraz. Teraz Było już kilka nocy z przymrozkami, dzisiaj było -3, -4 stopnie, a musztardowiec nadal pięknie stoi w grządkach i nic mu ten mróz nie zrobił, bo nie mówię o tym musztardowcu pod okrywą, pod przykryciem, tylko tam w grządkach też jest musztardowiec i pięknie sobie pewnie jeszcze będzie rósł, więc możemy różne farsze dawać tutaj do niego.
Mhm. Ja nie mam pojęcia, jak się robi sajgonki tak zwane, ale też byłyby świetne sajgonki z tego. Jadłem to kiedyś.
Sajgonki robi się chyba zawijane w papierze ryżowym i na głębokim tłuszczu się to smaży.
Mhm.
Próbowałam robić sajgonki, ale mi nie wyszły. Ale może właśnie w musztardowcu byłoby to bardzo dobre. Ale zachował tę ostrość.
Tak.
Te azjatyckie sałaty właśnie, musztardowiec, mizuna, mibuna, wszystkie je uprawialiśmy, ale tamte mizuna, mibuna nie miały smaku. A tu jednak jest ten smak, więc kochani, serdecznie Wam polecamy uprawę musztardowca i to danie.
Mhm.
Po co się męczyć i zawijać w kapustę?
No właśnie.
Tak samo można zrobić wersję z mięsem.
Polecamy. Bardzo smaczne.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też.
Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.